Dobra, widzowie, zrobimy sobie unboxing w ogóle. Słuchajcie, bo dzisiaj jest tak zwany unboxing od mojej ulubionej marki, której jestem ambasadorem, bo dziś nie jest zwyczajny dzień, widzowie. Dziś nie jest zwyczajny dzień. Wiecie, co dzisiaj jest w ogóle? Ale taka ciekawostka ogólnie, taka bardzo ciekawa. Ja tego na przykład nie wiedziałem, tak szczerze. Dzisiaj w ogóle mija 50 lat od pierwszego w ogóle wykonanego połączenia telefonu komórkowego. 50 lat, pierwszy raz, 50 lat temu w ogóle pierwszy raz połączono się telefonem komórkowym. Wiecie, jakiej marki był ten telefon? Motorola. Serio, nie wiedziałem tego. To w ogóle mega ciekawostka akurat. To się dzisiaj zaskoczyłem. Pracownik Motoroli, widzowie, właśnie zadzwonił wtedy i dostałem paczkę. Thank you very much. I nie wiem, co tam jest, tak szczerze. O Jezus! Ale widzowie, chcę zobaczyć, co dostałem, bo nie wiem, co dostałem, tak szczerze. Jest to ciężkie i mam wrażenie, że mogłem coś stłuc, ale mam nadzieję, że tego nie zrobiłem. Nie otwieraj tak? Czemu? A jak? Podnieść? No proszę, no jest tutaj, tu można otworzyć, ja już otworzyłem. Dobrze otworzyłem, dobrze otworzyłem. Uwaga, otwieram. O kurde, co tu jest? Ej, tu jest więcej niż jedna rzecz. Okej, worek na śmieci. <laughs> Co tu jest? What the hell? Co to jest? Dostałem... <laughs> Nie, no czekaj, muszę zobaczyć, co to jest, bo to... Ja nie wiem, co to jest. Rura wydechowa? Wow! Co to jest? Tapeta? A, dobra, ja wiem, o co chodzi chyba. Widzowie, to jest do nagrań taki, że dajecie sobie na tło i macie tło jakby do nagrań. Tło do nagrań to jest, że możecie sobie dać takie jedno, taki screen jakby. Jak macie na przykład green screena, to możecie sobie dać na przykład czarne tło, albo na przykład takie betonowe. Czajcie? Bo tu widzicie, to ma takie, tu masz na przykład beton, a tu masz taki ciemny, ciemny taki ten. Zobaczmy, bo, a dobra, już wiem dlaczego. O kurde! Ej, to się akurat przyda. Ty, statyw mi dali. Statyw dostałem. A nie mam. To mi się przyda. Tylko nie wiem, jak go rozłożyć. A, dobra. A to, widzowie, to jest do trzymania tej właśnie, do właśnie tego płótna. To jest do trzymania tego płótna. To się zdejmuje. To się zdejmuje i to jest do trzymania płótna. A tu jest ten. Tu jest statyw. A, widzicie? Patrzcie. No. Jest instrukcja. Oddajemy w twoje ręce zestaw do kreatywnej fotografii. Zestaw naklejek z logo Motorola, statyw i tło fotograficzne, lampka LED. Gdzie? O kurde, faktycznie. Łe, taka, że można takie kolory różne robić. Wiecie, co to jest? Takie... A, to jest to, że można na przykład robić taki zachód słońca. Wiecie, że zachód słońca se można zrobić w pokoju. I takie ładne fotkę se zrobić. Fajne. Przyda się do nowego studia, jak już się przeprowadzę w końcu. Fajne, przydatne rzeczy. W końcu ktoś, kto nie wysyła, nie wiem, stary, milion naklejek. O.
Ty, kolejne tła do green screena. Człowieku, wszystkie kolory. Jakbym sobie chciał zrobić zdjęcie na tle czerwieni, to sobie mogę też zrobić. Jezu, ale influencerki musiały, człowieku, tak. Boże, najlepszy prezent, jaki w życiu dostałam. Ja też zostanę influencerem, widzowie, będę sobie fotki cykał. No. Dobra, tutaj naklejeczki. Nie, przepraszam. Hello, przyjacielu. O, kochają mnie. Motorola, dziękuję. Thank you very much. Hello, przyjacielu. Oto Motorola E40. Telefon dostałem nowy? Ty, faktycznie! Ło, jaka cegła! Hello, oto Motorola E40 Pro, nasz nowy flagowiec, z którym mamy taką nadzieję polubicie się w trakcie przedpremierowych testów redakcyjnych. Wow! Aby nieco wesprzeć cię w tym zadaniu, nauczyliśmy domowy zestaw małego fotografa. Choć postęp smartfonowej fotografii jest ogromny, a E40 Pro jest tego najlepszym przykładem, pomyśleliśmy, że kilka fotoakcesoriów zawsze może ci się przydać. Zestaw małego fotografa jest twój. Możesz śmiało z niego korzystać. Przyjacielu, prosimy o dyskrecję. Embargo na publikację materiałów zniknie 4 kwietnia? 13, dobra. Dobra, widzowie, to już jest premiera! Git! Okej, dobra, to <laughs> mogę gadać o tym. <laughs> Close. Będziemy wdzięczni, jeśli do tego czasu zachowasz dyskrecję. <laughs> Okej, widzowie, także jest premiera. Yo! Dobra, i co tu jeszcze mamy? A, patrzcie. Taki studio box, że sobie bierzesz, rozkładasz i możesz, światło masz z góry i możesz na przykład zdjęcia produktowe robić. Przydatne rzeczy, naprawdę, szczerze powiedziawszy. Bardzo dziękuję. Dobra, i zobaczmy to najważniejsze, nie? Ła! Czekaj, bo tu... Boże, czekajcie, bo się zaraz zlikują jakieś moje wyniki badań, bo kartki mi spadają. Dobra, zobaczmy. Ale syf zrobiłem. No dobra, to już nieważne, tak będzie już do końca streama. Musicie to jakoś wytrzymać, widzowie. A, bo tu trzeba to... Nie mam nożyka. Myślicie, że tak na siłę mogę to zrobić? Chyba nie bardzo. Jakieś klucze, klucze, kabel. Kabel od Motorola. Jak już mam nowy telefon, to przecież nic się nie stanie, nie? O, dobra. Uwaga. Otwieram. No. Ale cieniutki w porównaniu do tamtego nawet. Poka mnie te aparaty. Uwaga. Było coś słychać? <laughs> Chyba nie było nic słychać. Dobra, nieważne. Ale ładny czarny kolor, to co lubię. Pa jakie aparaty, człowieku! Ale sobie będę mógł, człowieku... A jak to włączyć? Włączy się? Włącza się! Włącza się! Ale ładny czarny, taki matowy. Zoba! No.
Moto.
Hello, Moto! Hello, przyjacielu! Hi there. Aha, bo tu... A jest polski? W ogóle ja nie wiem, czy pamiętacie, ale ja robiłem w ogóle tego. Jingle. Jingle robiłem tego. A konfiguruj w opcji. Dobra. Git, działa. Włączyłem jakąś lokalizację. Dobra, później sobie to skonfiguruję. W każdym bądź razie, czy jest case? A właśnie, a czy jest case, czy nie ma case'a? Czekaj ta, widzowie. Muszę zobaczyć, czy jest case. Jest case, dobra, jest. Dobra, widzowie, wkładam do case'a, bo to... Wkładam do case'a, bo ja nie chcę sobie popsuć, bo tamten sobie już porysowałem. No niestety taki jestem troszeczkę niesforny. Dobra, jest, zapakowany. Łe, zlikuję zaraz ten, zlikuję zaraz ekran.
No ej, no wszystko się likuje. Fajny. Dziękuję bardzo. Muszę tak pod kątem. Widzowie, to jest nowy telefon, flagowiec Motorola. Jak zresztą widzieliście, Edge 40 Pro, dzisiaj premiera. Jako jeden z nielicznych mam okazję wam go pokazać. Bardzo dziękuję serdecznie Motorola za ten telefon. Będę z niego dzwonił. Mam już dwa trapfony. Jeden ten już jest po przejściach. Natomiast mam nadzieję, że ten będę, że tak powiem, będzie dłużej potrwał w moich rękach i będę dbał. Bardzo ładny. Dziękuję! Halo? Zróbcie mema, halo? Ta, ta, ta. Ta, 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 proszę o przelew, thank you very much, guys. Ta, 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 zróbcie to i tamto. Dobra, dziękuję bardzo serdecznie, bardzo dziękuję. Widzowie, to był unboxing. Teraz ja sobie ładnie to schowam, co? Bo nie chcę sobie tego zniszczyć. Chciałbym, żeby to było w ładnej tutaj wszystko zrobione, jak należy. No! Dziękuję jeszcze raz Motorola Polska, oczywiście segment sponsorowany, widzowie, dlatego że jestem ambasadorem, jak dobrze wiecie. Motorola mnie kocha, was też, dlatego że przychodzicie po tych zdjęcia i piszecie tak. Pozdrowienia od ambasadora i oni tak, chodzi o Multiego? Oczywiście, że tak. Jedyny i właściwy. Znaczy, no nie jedyny, ale najlepszy oczywiście, tak? Oczywiście, że tak. A latarka? No nie chcę widzowie teraz, nie chcę teraz widzowie, bo tam trzeba go skonfigurować, a ja nie chcę się zgadzać na wszystkie tam te rzeczy z Androida, co tam wyskakują, te jakieś tam śledzenie i w ogóle trzeba to jakoś sobie zrobić na spokojnie. Ale widzowie, pamiętajcie, że ta działa cały czas! Czyszczę wam umysły. Witam, jakby nigdy nic. Witam serdecznie.
Hello Moto. Hello Moto. Hello Moto.